To strefa zamknięta, ser. Pogrzeb wojskowy, czterogwiazdkowy generał. Bez pozwolenia, nie ma wejścia. Strażnik ledwie na niego spojrzał. Po prostu kolejny starzec w wyblakłym mundurze. Nie na miejscu, nie w swoim czasie. Nie kłócił się. Stał cicho, trzymając zwiędły kwiat. Za bramą błyskały flesze aparatów, lśniły metale, flagi wznosiły się dla narodowego bohatera. Nikt nie zauważył mężczyzny na zewnątrz, nikt oprócz generała, który przerwał całą ceremonię, by wyjść i mu zasalutować. Witamy w Grateful Stories, gdzie opowiadane są historie o współczuciu i życzliwości. Odkryjmy, co naprawdę się wydarzyło. Niebo nad Quantico w Virginii miało ten rodzaj miękkiej szarości, który sprawiał, że wszystko wydawało się przyciszone. Była wczesna jesień, a drzewa wzdłuż wzgórz dopiero zaczynały rdzewieć kolorami. Lekki wiatr poruszał amerykańskimi flagami, które otaczały ścieżkę prowadzącą do bram cmentarza. Ich brzegi trzepotały jak szepty. Na cmentarzu narodowym zebrały się setki wojskowych oficjeli, żołnierzy i dygnitarzy. Ich mundury były nienaganne, buty wypolerowane, twarze poważne. Dziś nie był to zwykły pogrzeb. To był pogrzeb generała Marcusa R. Connorsa, czterogwiazdkowego generała, który kiedyś dowodził amerykańskimi operacjami specjalnymi na wielu kontynentach. Był człowiekiem odznaczonym każdym honorem, jaki naród mógł dać, a jego państwowy pogrzeb przyciągnął publiczność zarezerwowaną dla bohaterów najwyższego rzędu. Ochrona była szczelna. Nazwiska sprawdzano dwukrotnie, identyfikatory lśniły pod skanerami. Nikt nie został wpuszczony bez upoważnienia. Nawet byli oficerowie, nawet emeryci, nawet Franklin Hayes. Na dalekim skraju bramy, pod wschodzącym słońcem, stał mężczyzna. Jego ramiona były lekko przygarbione. Mundur stary, ale nieskazitelnie wyprasowany. Głęboka zieleń materiału wyblakła przez lata do czegoś bliższego szaro-niebieskiemu, a mosiężne guziki straciły połysk. Ale szwy były mocne, buty wypolerowane, czapka przekrzywiona w sam raz. Franklin Hayes nie nosił żadnych medali, tylko jedną naszywkę jednostki na ramieniu, a w dłoni pojedynczą białą lilię, starannie owiniętą w kawałek materiału. Tego ranka przyjechał autobusem, pięć godzin z Roanoke, przesiadka w Richmond, potem ostatni odcinek lokalną linią, która wysadziła go na ławce trzy czwarte mili od wejścia. Nie prosił o podwózkę, nie dzwonił wcześniej, po prostu przybył, by się pożegnać. Franklin zbliżył się do bramy powoli, krok za krokiem, aż oficer ochrony, młody sierżant w wyprasowanym niebieskim mundurze, wystąpił naprzód. Przykro mi, ser. Ten obszar jest zamknięty na czas prywatnej ceremonii pogrzebowej. Czy ma pan pozwolenie?
Franklin mrugnął. Jego oczy były jasno niebieskie, zamglone na brzegach, ale wciąż pewne. Nie, powiedział cicho. Przyszedłem tylko oddać hołd. Strażnik zmarszczył brwi. Mamy listę upoważnionych gości. Czy jest pan z rodziny? Franklin potrząsnął głową. Służyłem z nim, powiedział prosto. Dawno temu. Strażnik przyjrzał mu się. Jego pomarszczonym dłoniom, znoszonym butom, lilii. Przykro mi, ser, bez dokumentów nie możemy pana wpuścić. Franklin nie kłócił się, nie podnosił głosu, nie protestował. Po prostu skinął raz głową i odsunął się na bok, zajmując miejsce przy zewnętrznym murze. I tak stał. Wiatr szarpał jego rękaw. Nie ruszał się. Wewnątrz rozpoczęła się ceremonia, rzędy generałów, zagraniczni dygnitarze, sekretarz obrony. Złożona flaga, cichy pomruk kobzy, taps grane w oddali. Ale na zewnątrz bramy Franklin Hayes stał sam, kwiat lekko drżał w jego dłoni. Niezły, niezgorzkniały. Po prostu czekał. Nie wiedział, że za linią ochrony ktoś go zauważył. Był to pułkownik Logan Marks, jeden z byłych adiutantów generała Connora, który dostrzegł mężczyznę przez żelazne kraty. Najpierw uderzył go mundur, potem naszywka na ramieniu, insygnia jednostki z Wietnamu, batalion rozpoznawczy, kompania duchów, grupa, która oficjalnie nie istniała od ponad pięćdziesięciu lat. Logan zmarszczył brwi i pochylił się bliżej, mrużąc oczy. To nie mogło być. Ale był tam Franklin Hayes, człowiek, o którym jego dowódca kiedyś powiedział, że dwukrotnie uratował mu życie. Logan odwrócił się do czterogwiazdkowego generała, stojącego obok trumny. Ser, szepnął. On tu jest. Generał odwrócił się. Kto? Hayes. I tak po prostu wszystko się zatrzymało. Generał Michael Thurman nie zawahał się. Oddał swoją ceremonialną szablę, poprawił mankiet marynarki i ruszył energicznie, zdecydowanie w kierunku bram. Gwardia honorowa zatrzymała się, muzycy przestali grać, nawet tłum zdawał się wstrzymywać oddech, gdy generał dotarł do zewnętrznej granicy cmentarza i sam otworzył bramę. Wyszedł na zewnątrz. Franklin, który nie ruszył się od ponad pół godziny, spojrzał w górę zaskoczony. Generał Thurman zatrzymał się niecały metr dalej i stanął na baczność. Potem przed wszystkimi, przed prasą, żołnierzami, politykami, zasalutował. Ostry, czysty ruch, taki zarezerwowany dla równych sobie. Ser, powiedział generał, jego głos zdławiony wzruszeniem. Czekaliśmy na pana. Franklin mrugnął, zdezorientowany. Nie musi pan...
Ale generał przerwał. Z całym szacunkiem, panie Hayes, tak, muszę. Odwrócił się do swojego adiutanta i wyciągnął rękę. Pułkownik podszedł, trzymając wypolerowane drewniane pudełko. I przed cichym tłumem generał wręczył pudełko samemu Franklinowi. Prochy generała Marcusa R. Connorsa. Generał Connors poprosił, aby pan odwiózł go do domu, powiedział generał. Do jego braci, do ludzi, których nazwisk nigdy nie wymieniono w prasie, ale którzy ratowali życia, o których nikt nigdy się nie dowiedział. Franklin wpatrywał się w pudełko. Jego ręka drżała. Myślałem, że zapomnieli, powiedział cicho. Głos generała załamał się. Nie zapomnieliśmy. A za nimi, w wewnętrznym kręgu cmentarza, pozostali weterani Kompanii Duchów, teraz w wieku siedemdziesięciu i osiemdziesięciu lat, wstali z krzeseł. Stanęli na baczność, jeden po drugim, tworząc linię na dalekim skraju ceremonii. I gdy Franklin Hayes przeszedł przez bramę, niosąc szczątki swojego poległego przyjaciela, każdy z nich zasalutował mu. Nie dlatego, że musieli, ale dlatego, że pamiętali. Ponieważ niektóre długi są zbyt głębokie na medale, zbyt święte na protokół. I ponieważ bohaterowie, prawdziwi bohaterowie, nie noszą wstążek na piersi, noszą je w ciszy, dopóki ktoś nie przypomni sobie, by powiedzieć „witaj w domu”. Wiatr zmienił kierunek, gdy Franklin Hayes przekroczył próg. Z ciężarem życia trzymanym cicho, wszedł na świętą trawę cmentarza narodowego w Quantico, niosąc prochy człowieka, którego imię wypełniało tego ranka wszystkie nagłówki gazet i którego życie Franklin kiedyś uratował w milczeniu. Generał szedł obok niego, nic nie mówiąc. Nie było tu teraz kamer, żadnych mikrofonów, tylko kroki na żwirze i cichy szmer poprawianych mundurów, gdy starsi oficerowie stali na baczność. Nie dla czterogwiazdkowego generała, ale dla człowieka, o którym nigdy nie słyszeli. Franklin zatrzymał się tuż przed baldachimem i w tej pauzie, pośród cichej czci pełnego wojskowego pogrzebu, jego umysł cofnął się o pięćdziesiąt siedem lat. Luty tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. Baza bojowa Khe Sanh. Nazywali to oblężeniem. siedemdziesiąt siedem dni ostrzału, walących się bunkrów, nocy, kiedy nie można było odróżnić dymu od mgły. Franklin był już głęboko w swojej drugiej turze, gdy uderzyło Khe Sanh. Był wtedy sierżantem, miał dwadzieścia dziewięć lat, był starszy od większości chłopców wokół niego, ale wystarczająco młody, by wciąż szybko poruszać się pod ostrzałem.
Tamtej nocy był trzydziesty czwarty dzień oblężenia. Był na służbie na perymetrze, gdy moździerze znów zaczęły spadać. Dwa plutony dalej ogień rozświetlił niebo. Usłyszał trzask strzałów w pobliżu pasa startowego, a potem głosy krzyczące przez radio: Tu linia, Connors! Mój łącznościowiec trafiony, jesteśmy za drutami, ostrzeliwują nas z linii drzew. Franklin nie czekał, nie zgłaszał. Chwycił dwie race dymne, przypiął flarę do kamizelki i pobiegł. Bez osłony, bez wsparcia. Tylko instynkt. Znalazł ich skulonych za na wpół przewróconą beczką. Jeden mężczyzna krwawił z ramienia, drugi osłaniał go pistoletem i niewiele więcej. Ten drugi, porucznik Andrew Price, świeżo po West Point, wstrząśnięty, ale wciąż wydający rozkazy, jak ktoś, kto nie wie lepiej. A obok niego Connors z podrapaną twarzą, prawdopodobnie skręconą kostką, wciąż próbujący jedną ręką ciągnąć swój plecak z radiem. Zgubiliście mapę, chłopcy? Mruknął Franklin, rzucając dym między nimi a drzewami. Kim do diabła jesteś? Zapytał Price. Franklin nie odpowiedział, tylko chwycił obu za kurtki i ruszył. Smugacze syczały przez dym. Dżungla za nimi rozbłysła. Zanim przerzucił ich przez ostatnie ogrodzenie z drutu, Franklin krwawił z rany na ramieniu. Nawet tego nie zauważył. Otrzymał pochwałę za męstwo. Nigdy jej nie odebrał. Odmówił medalu, odrzucił formalne wyróżnienie, nie pozował do zdjęć. Zrobiłem tylko to, co powinienem, powiedział, gdy go naciskano. A potem, po swojej ostatniej turze, Franklin Hayes zrobił to, co niewielu ludzi jego pokroju kiedykolwiek zrobiło. Zniknął. Z powrotem w Quantico, teraźniejszość. List od Marcusa Connorsa ciężko leżał w kieszeni jego płaszcza. Ostatnie słowa od człowieka, który spędził dziesięciolecia na trybunach, dowodząc batalionami, kształtując strategię wojenną i który ani razu nie przestał pamiętać jednej nocy na błotnistym polu, gdzie wszystko prawie się skończyło, zanim się zaczęło. Palce Franklina musnęły kopertę, gdy tłum zaczął się przemieszczać. Zaczynał się formalny poczęstunek. Gości kierowano w stronę białego namiotu po drugiej stronie pola. Mundurowi adiutanci rozdawali programy i flagi złożone z idealną symetrią. Franklin został z tyłu. Nie pasował do linii powitalnych, nigdy nie pasował. Stał pod grupą jaworów, tuż przy głównej ścieżce, sam obserwując. Aż cichy głos przerwał ciszę. Przepraszam pana. Franklin odwrócił się. Młody porucznik stał przed nim z podkładką w ręku, wypolerowanymi butami, sztywnym kołnierzykiem. Prawdopodobnie nie miał więcej niż dwadzieścia trzy lata. Zauważyłem, że nie ma pana na liście, powiedział, nerwowo spoglądając na swoją kartkę. Czy jest pan z rodziną?
Franklin potrząsnął raz głową. Ani prasa, ani wojsko. Pauza. Potem Franklin przemówił, cicho i równo. Trzeci batalion rozpoznawczy, kompania Charlie, Khe Sanh, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem. Porucznik mrugnął. Ja, ja, przykro mi, ser, to nie, to nie byłoby... Franklin, powiedział łagodnie. Nie zaoferował dokumentów, nie rozwodził się, tylko skinął raz głową. Nie jestem tu na program. Młody oficer zawahał się, potem cofnął się niepewny. Ja, ja sprawdzę u mojego dowódcy. Odwrócił się i szybko odszedł. Franklin westchnął i wrócił wzrokiem na horyzont, na rzędy flag trzepoczących tuż za marmurowymi kolumnami. Urna wciąż stała na cokole pod baldachimem, nietknięta, czekając. Po drugiej stronie pola inny oficer widział wymianę zdań. Kapitan, około czterdziestki, pewne spojrzenie, brązowa gwiazda na piersi. Zauważył mężczyznę w wyblakłej zielonej kurtce, stojącego samotnie, a także zauważył czterogwiazdkowego generała Andrew Price'a, który dwukrotnie spojrzał w tym samym kierunku. Kapitan ruszył szybko, dotarł do młodego porucznika i cicho przemówił. Jaka jest sytuacja? Jest starszy mężczyzna w pobliżu linii drzew. Mówi, że służył w zwiadzie w Khe Sanh, ale nie ma go na żadnej liście. Kapitan odwrócił się, by spojrzeć. Rozpoznanie pojawiło się na jego twarzy, zanim jeszcze skończył spoglądać. Nie powiedział ani słowa, po prostu poszedł prosto w kierunku namiotu dowodzenia. Dziesięć minut później przez przyjęcie przeszła fala. Zaczęło się od szeptu z klapy namiotu, potem ruchu ochrony, a następnie nieomylnej zmiany postawy najwyższych rangą oficerów, ponieważ czterogwiazdkowy generał właśnie wyszedł z namiotu. Nie tylnym wyjściem, nie eskortowany. Szedł spokojnie, celowo, środkiem, przez nikogo nie flankowany. Nie kierował się w stronę przyjęcia. Szedł w stronę bramy, w stronę mężczyzny w wyblakłym mundurze. Franklin nie ruszył się, gdy postać się zbliżała, ale coś w powietrzu się zmieniło. Wśród gości wybuchły szepty. Niektórzy podnieśli telefony, wahając się. Inni po prostu stali, niepewni. A potem generał Andrew Price zdjął rękawiczki i zasalutował. Jeden czysty ruch w stronę człowieka, który kiedyś niósł go przez ogień. Wiatr niósł przez cmentarz ciszę, taką, która sprawiała, że ściszałeś głos bez namysłu. Taką, która otulała ramiona, jak niewidzialny ciężar. Pod wysokimi dębami Quantico tłum zaczął się uspokajać. Krzesła wypełnione wysokimi rangą oficerami, rzędy galowych mundurów ustawione symetrycznie. Rodzina siedziała na przedzie, twarze poważne, niektórzy w ciemnych okularach, by ukryć łzy. Trumna jeszcze nie dotarła na platformę. Wszystko czekało na sygnał.
A na samym skraju tego wszystkiego, przy bramach oddzielających świat ceremonii od świata ciszy, stał samotnie Franklin Hayes. Wciąż. Kwiat, dawno zwiędły w jego dłoni. Koperta od Connorsa, teraz złożona w wewnętrznej kieszeni kurtki, blisko serca, którego strzegł przez ponad pół wieku. Nie oczekiwał więcej. Nie czekał na uznanie. Po prostu tam był, żywa relikwia w zapomnianym mundurze. A potem ciszę przerwał. Niski, stały pomruk zaczął narastać w oddali. Silniki, duże. Głowy się odwróciły. Ochrona zesztywniała. Następnie, z pomiędzy drzew, wyłonił się konwój. Trzy pojazdy wojskowe, matowo-czarne, z oficjalnymi oznaczeniami, flagi eskorty trzepoczące na rogach. A pośrodku długa, ceremonialna limuzyna, wypolerowana na lustrzany połysk. Cały tłum wstał, gdy pojazdy wtoczyły się na trawę, powoli i precyzyjnie, zatrzymując się tuż przed główną procesją. Najpierw otworzyły się drzwi kierowcy, potem, wprawnym ruchem, otworzyły się szeroko tylne drzwi pasażera i wysiadł generał Andrew L. Price. Ubrany nie w standardowy mundur polowy, ale w pełny mundur galowy, granatowy, złote obszycia, białe rękawiczki, szabla u boku. Nie nosił okularów przeciwsłonecznych, nie miał wyrazu pompatyczności. Tylko skupienie, tylko intencja. Prasa poprawiła aparaty. Tłum instynktownie zrobił miejsce, ale generał Price nie podszedł do trumny, nie spojrzał na podium, nie zajął miejsca w pierwszym rzędzie. Zamiast tego bez słowa odwrócił się na pięcie i odszedł od formacji, prosto przez otwartą zieleń w kierunku bramy, w kierunku Franklina. Szepty falowały jak wiatr przez suchą trawę. Kto to jest? Dokąd idzie? Dlaczego on nie? Ale pytania ucichły, gdy zobaczyli, co stało się dalej. Price dotarł do bramy, zatrzymał się i jednym płynnym ruchem zdjął białe rękawiczki. Potem powoli, celowo, podniósł rękę do skroni i zasalutował. Człowiekowi stojącemu za bramą, człowiekowi w mundurze, którego nikt nie pamiętał, Franklinowi Hayesowi. Salut trwał, a gdy jego ramię opadło, Price zrobił krok do przodu, potem następny, aż stanął twarzą w twarz z człowiekiem, który uratował go pięćdziesiąt cztery lata wcześniej. Nie odezwali się od razu. Głos generała, gdy w końcu nadszedł, był niski, niewzruszony. Powiedziałem Markusowi, że znów cię znajdę, powiedział. Nigdy nie przestał szukać, a kiedy wiedział, że czas się kończy, zostawił ostatnią instrukcję.
Franklin nic nie powiedział, tylko spojrzał na mężczyznę, już nie młodego porucznika, czołgającego się przez błoto dżungli, ale kogoś, kto od tamtej pory niósł inny ciężar. Price skinął głową w stronę konwoju. Przywiozłem go tutaj, powiedział, ale tylko ty możesz go zabrać do domu. Skinął na adiutanta, który podszedł z wypolerowanym drewnianym pudełkiem, urną, szczątkami generała Marcusa Connorsa i na oczach najwyższych dowódców narodu, sekretarza obrony i połowy Pentagonu, generał Andrew Price wręczył prochy Franklinowi Hayesowi. Rozległ się trzask migawek aparatów, ale Price podniósł rękę, zatrzymując je w miejscu. Potem odwrócił się do tłumu, teraz oszołomionego w pełnej czci ciszy. Wszedł na niski kamienny podest, wziął mikrofon przeznaczony na mowę pogrzebową i przemówił bezpośrednio. Bez przemowy, bez scenariusza. Tylko prawda. Panie i panowie, zaczął, głos pewny, niosący się przez pole. Są chwile w życiu wojskowym, które żyją daleko poza polem bitwy. Chwile, które definiują, kim jesteśmy, nie przez medale, które nosimy, ale przez długi, których nigdy nie zapominamy. Zamilkł. Potem odwrócił się, wyciągając rękę w stronę Franklina, który teraz stał tuż za nim, wciąż trzymając urnę. Gdyby nie ten człowiek, kontynuował Price, Marcus Connors nie przeżyłby dziewiętnaście lat. Ja nie przetrwałbym mojego pierwszego dowództwa. A wszystko, co zbudowaliśmy, każdy wyszkolony żołnierz, każda wykonana misja, nigdy by się nie wydarzyły. Oczy Franklina były wbite w ziemię, jego ręce trzymały pudełko ze spokojem człowieka, niosącego znacznie więcej niż prochy. Price wziął oddech. Jeśli jest jedna osoba, powiedział, głos teraz zdławiony wzruszeniem, która zasługuje, by poprowadzić ten ostatni marsz, to jest to sierżant Franklin Hayes. Ghost Recon, Laos, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden. Ciszę przerwał najpierw pojedynczy aplauz, potem kolejny, a potem powoli, z szacunkiem, całe zgromadzenie powstało. Jeden po drugich żołnierze, generałowie i cywile wstali i zasalutowali. Dziesiątki czapek uniesiono, łzy cicho otarto. A prasa? Odłożyli aparaty, bo czasami nie uchwycisz chwili, po prostu pozwalasz jej trwać. Generał Price odwrócił się, jego głos znów był cichy. Pójdziesz ze mną, sierżancie? Franklin zawahał się tylko przez chwilę, potem skinął głową. Razem, ramię w ramię, rozpoczęli marsz w kierunku platformy udekorowanej flagą. Price z jednej strony, Hayes z drugiej, obok oszołomionych oficerów, obok dziennikarzy, obok wieńców i flag. A gdy dotarli do ostatniego rzędu, gwardia honorowa rozstąpiła się bez słowa, pozwalając im przejść. Franklin wszedł na scenę i postawił urnę tuż nad złożoną flagą.
Nie dlatego, że taki był protokół, ale dlatego, że tak było słusznie. Ponieważ niektórzy ludzie nie potrzebują medali przypiętych do piersi, by o nich pamiętano. Potrzebują tylko jednej osoby, która wstanie i powie: nigdy o tobie nie zapomniałem. Ostatnie nuty Taps rozwiały się na wietrze. Nie było oklasków, żadnego hymnu, tylko cisza. Taka cisza, która coś znaczy, która niesie ciężar, którego słowa nie udźwigną. Franklin Hayes stał nieruchomo obok cokołu. Jego dłoń spoczywała na urnie, która zawierała szczątki jedynego człowieka, który kiedykolwiek nazwał go bratem broni, nawet gdy gwiazdy wypełniły jego ramiona. Potem, powoli, na gest generała Price'a, Franklin ponownie podniósł pudełko i odwrócił się. Żołnierze ustawieni wzdłuż ścieżki stali sztywno w pełnym umundurowaniu po obu stronach przejścia. Marines, marynarka wojenna, siły powietrzne, armia. Młodzi i starzy stanęli na baczność. Niektórzy salutowali, ostro i mocno, inni drżącymi rękami. Ale wszyscy stali prosto, gdy Franklin rozpoczął marsz środkiem alei, niosąc szczątki Connorsa z cichą czcią. Nie ruszali się. Salutowali jemu, nie urnie, jemu. I rozprzestrzeniło się to poza pierwszy rząd. Weterani w cywilnych ubraniach stali obok swoich lasek. Starcy z naszywkami na kurtkach podnosili drżące ramiona. Niektórzy zdejmowali kapelusze, a łzy spływały im po policzkach. To nie był protokół. To było coś innego, rodzaj pamięci, o której ten świat zbyt łatwo zapomina. Uznanie nie za zdobyte medale, ale za poniesione ciężary. Zanim Franklin dotarł do sektora rodziny, cały cmentarz powstał. Wszystkie kamery zostały opuszczone, wszystkie szepty ucichły i w absolutnej ciszy tej chwili, otoczony rangą, tytułem i mosiądzem, był najbardziej uhonorowanym człowiekiem na tym polu. Nie skłonił się, nie płakał. Po prostu szedł, krok po kroku, ostatnie kroki podróży, która rozpoczęła się w błocie Laosu i zakończyła w sercu wdzięcznego narodu. Później, długo po tym, jak ostatni gość odszedł, po tym, jak oficerowie wrócili do swoich samochodów, a składane krzesła zostały ułożone w stosy, Franklin pozostał. Stał pod wysokimi dębami na miejscu pochówku, gdzie złożono prochy, obok nagrobka z jednym prostym napisem Generał Marcus R. Connors. Brat, dowódca, przyjaciel. Franklin ukląkł powoli, sztywność w kolanach przypominała mu, że czas nie stał w miejscu. Zapalił małe kadzidełko, coś, co tylko on nosił w kieszeni. Dym unosił się w jesienne powietrze, miękko i powoli. Nie mówił głośno, ale gdyby ktoś stał wystarczająco blisko, mógłby usłyszeć kilka słów niesionych przez wiatr. Mówiłem ci, że dam radę. Pauza. Zawsze nienawidziłeś kwiatów. Potem, po długim oddechu, spoczywaj w pokoju, dzieciaku.
Pochylił raz głowę, a kiedy znów wstał, nie odwrócił się, by odejść, ponieważ ktoś już tam był, czekał tuż za nim. Generał Price, wciąż w pełnym umundurowaniu, chociaż ciężar dnia teraz mocno na nim spoczywał. Wyciągnął kopertę, mniejszą niż poprzednia, napisaną odręcznie, z pożółkłymi brzegami. Franklin spojrzał na nią z ostrożnością. Cóż to jest? Głos Price'a był cichy. Była w sejfie Connorsa. Zostawił instrukcję, by dać ci ją tylko wtedy, gdy przyjdziesz aż na grób. Franklin wziął ją. Papier zaszeleścił pod jego palcami, gdy ją otworzył. Wewnątrz jeden akapit i czytało się go tak, jakby pisanie zajęło lata. Frank, nigdy nie pozwoliłeś mi podziękować. Nie tak naprawdę. Uratowałeś mi życie i zniknąłeś, jakby to nie miało znaczenia. Ale dla mnie miało. Jesteś jedynym długiem, który nosiłem, którego żaden medal, żadne dowództwo, żadna ceremonia nie mogły spłacić. Pozwoliłeś mi żyć wystarczająco długo, by służyć, wystarczająco długo, by dowodzić, wystarczająco długo, by umrzeć w pokoju. I jeśli jest jakaś sprawiedliwość na tym świecie, pewnego dnia wymienią moje imię obok twojego. I może wtedy w końcu poczuję się godny. Twój przyjaciel, Mem. Ręce Franklina opadły. Starannie złożył list, włożył go z powrotem do koperty i wsunął do kurtki. Nie zrobiłem tego dla podziękowań, powiedział cicho. Wiem, odpowiedział Price. Dlatego na to zasługujesz. Rok później wstęga przecięła czysto kamienny łuk, gdy tłum klaskał. Dziesiątki weteranów zebrały się pod wiosennym słońcem, lokalni urzędnicy, reporterzy, gwardia honorowa. Pod nowym znakiem, wyrytym w brązie, Centrum Franklina Hayesa, dom uzdrowienia, miejsce dla tych, którzy pamiętają. To było więcej niż budynek, to było sanktuarium, ośrodek rehabilitacyjny dla weteranów wracających z ranami, które nie zawsze były widoczne. Doradztwo P T S D, fizjoterapia, warsztaty stolarskie i cichy ogród pamięci z nazwiskami, których nie można znaleźć w podręcznikach. Finansowane przez Fundację Dziedzictwa Marcusa Connorsa, zatwierdzone przez samego generała Andrew Price'a. I właśnie teraz tłum czekał na jeszcze jedną rzecz. Przemówienie, słowo od człowieka, którego imię wyryto w kamieniu nad drzwiami. Ale Franklina Hayesa nie było na scenie. Stał z boku, na skraju tłumu, w ciemnym płaszczu na ramionach, z rękami za plecami. A w jednej dłoni trzymał pojedynczą białą lilię, jej płatki zwinięte, kolor wyblakły, ale trzymał ją, jakby miała znaczenie, bo miała. Żadne kamery nie skierowały się na niego. Nikt nie wpychał mu mikrofonu w twarz. Tylko nieliczni, którzy wiedzieli, skinęli głową w cichym uznaniu.
Nie machał, nie kłaniał się, nie powiedział ani słowa, po prostu patrzył, jak centrum się otwiera, patrzył, jak młodzi weterani po raz pierwszy przekraczają jego progi, patrzył, jak miejsce powstaje z cichej służby, a nie sławy. I po raz pierwszy to wystarczyło. Gdy tłum zaczął się przerzedzać, a przemówienia ustąpiły miejsca rozmowom, generał Price podszedł cicho. Franklin zobaczył, że nadchodzi i lekko skinął głową. Stali obok siebie przez chwilę, patrząc na budynek, który obaj na różne sposoby wnieśli w istnienie. Mówiłem ci, że nie chcę budynku, mruknął Franklin. Cena uśmiechnął się blado. To nie jest budynek. Franklin uniósł brew. To podziękowanie, powiedział Price. Wyryte w kamieniu dla każdego człowieka, który dał więcej niż dostał. Franklin spojrzał na Lilię, potem z powrotem na drzwi. Myślisz, że przyjdą? Price podążył za jego wzrokiem. Już przyszli. Słońce schowało się za drzewami, gdy Franklin odwrócił się, by odejść. Szedł sam, cicho, tak jak zawsze. Ale coś się zmieniło. Nie w nim, w świecie wokół niego. Ludzie patrzyli teraz z szacunkiem, nie z ciekawością, nie salutowali mu głośno, ale w sercach pamiętali. Ponieważ gdzieś w Ameryce jeden stary człowiek w znoszonym mundurze wciąż niósł długi, których nikt nie widział. A dzięki jednemu ostatniemu marszowi także kraj, któremu nigdy nie przestał służyć. W naszych najciemniejszych chwilach życzliwość wciąż znajduje drogę, często w najcichszych miejscach. Nie każdy, kto pomaga, chce uznania. Niektórzy po prostu muszą wiedzieć, że dziś ktoś nie jest głodny, a czasami to samo wystarczy, by zmienić życie. Możesz zapomnieć historię, ale jeśli nikt jej nie opowie ponownie, historia na zawsze pozostanie milcząca. Subskrybuj Grateful Stories, gdzie sprawiedliwość jest honorowana, życzliwość pamiętana, a żaden akt cichego bohaterstwa nigdy nie zostanie utracony.